Tej jesieni kolejny weekend pogoda dopisała, więc spakowaliśmy plecaki i razem z małolatą ruszyliśmy na kolejną przygodę. Tym razem odwiedziliśmy Thor's Cave w samym sercu Peak District. Zostawiliśmy auto przy Wetton Mill Tea Rooms i ruszyliśmy szlakiem wzdłuż rzeki Manifold. Trasa jest spokojna, miejscami śliska, ale za to pełna pięknych widoków. Po około pół godziny marszu przed nami wyłoniło się ogromne wejście do jaskini, która wyglądała jak z filmu. Z góry rozciąga się widok, który naprawdę zapiera dech w piersiach. Widać zielone wzgórza i wijące się w dole ścieżki. Po tym intensywnym spacerze zajrzeliśmy do Wetton Mill Tea Rooms na ciepły posiłek i herbatę. A tuż obok zupełnie przypadkiem odkryliśmy jeszcze jedną ukrytą jaskinię. Było tam spokojnie, cicho i mieliśmy wrażenie, że czas na chwilę się zatrzymał. To był dzień pełen przygód, pięknych widoków i spokoju, za którym tęskni się od razu po powrocie.